I'ma show you how, show you how, show you how to love again.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Drozdu, witajcie w drugim odcinku z serii od zera do legendy. I słuchajcie, przed chwilą, kurczę, nie włączyło mi się nagrywanie i otworzyłem tego, znaczy, włączyło mi się nagrywanie, ale nie włączyło mi się nagrywanie kamerki. Jednak tamtego odcinka nie będę wstawiał, tylko po prostu wytnę fragment, gdzie sobie otworzyłem Magical Chesta i jakoś na koniec odcinka albo w środku go wam wstawię, żebyście sobie zobaczyli, co dostałem z Magical Chesta. Oczywiście nic ciekawego nie dostałem, także to od razu mogę wam zdradzić. Dobra, lecimy sobie z pierwszą gierką, żeby nie przedłużać i coś ciekawego tutaj ugrać dzisiaj. Ogólnie mam chyba 120 pucharków. Nie, 119, tak? 119 chyba mam dokładnie. Jeszcze żadnej arenki nie przegraliśmy, jakby nie patrzeć, więc jest, że tak powiem, spoko. A, dobra. Trzeba teraz wygrać. Fnatic? Gościu. Dobra. Widać, że tutaj koleś na siłę próbuje nam wziąć wieżę, także my tam nie będziemy ustawać na drodze. Wygramy sobie tu po prostu raczej na 3 gwiazdki, jeżeli się uda. Dobra, tak. Nie no, raczej na razie to się nie uda. Ale troszkę mu raczej powinniśmy obić tej wieży. Tu, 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 tu. Dobra, teraz kto pierwszy, ten lepszy tak naprawdę. Ale raczej ja będę pierwszy z tego, co widzę, bo już jestem na jego połowie, a on jeszcze nawet nie wszedł. No, widzę, że tutaj próbuje się bronić nawet ciota głupia. Dobra. I kończymy dziada. Good game. Well played. Chest slot is full. Ogólnie dostaliśmy jedną złotą skrzynkę, także to sobie też będziemy otwierać. Dobra, poulepszamy sobie te różne rzeczy. Czyli to. 5 expa dostaniemy i jeszcze raz to. I dostaniemy 6 expa za to. Mało, kurczę. Ja chcę tutaj, żeby wbić ten trzeci level. Dobra, ulepszymy na razie też to, żeby jak najszybciej wbić trzeci level i dołączyć do klanu. Jeszcze 7 nam brakuje, dobra. Lecimy sobie z kolejną giereczką.
Aż normalnie będę liczył chyba, policzę zaraz, ile gierek już wygrałem. Właściwie to mogę teraz policzyć, bo miałem 119, dostałem 29, czyli mam około 160 pucharków, tak? Dobrze mówię? Bo nie sprawdziłem. Czyli wygrałem 3, 4, wygrałem 5 gier na razie i żadnej nie przegrałem. To znaczy, nie, to będzie piąta czy szósta? O ile wygram oczywiście. A, ja nie wiem w końcu, nie myli mi się. Zaraz sprawdzimy po tej ręce. Żebym tylko nie zapomniał. No nie, archerka mi tam jedna poszła w bok. Co ja zrobiłem? Ale tej ręki raczej nie wygramy. Zapeszyłem już na początku. Kurczę, pierwsza przegrana będzie raczej. Chyba że się uda jednak teraz jakoś tutaj... Nie, nie ma szans nawet. Typ nas kontruje w 100% swoim deckiem. Nawet odpuścimy chyba tą rękę, bo to nie ma sensu tutaj grać. Damy mu skończyć. Napiszę well played. No i niestety jedna przegrana jest. Się wtrąciła tutaj nam w drugim odcinku już. Minus 3 tylko, lol, lol, lol. Zaraz tu było raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć wygranych i jedna przegrana jest. No, nie jest źle niby. Ale mogłoby być lepiej. Trzeci level ma, ojejku, kochany. Dobra. Kolejny koleś ze smokiem, a ja na smoka nic nie mam. No i co ja mogę tu zrobić, kurczę?
A, bez sensu szkieleton armii, bo mogę sobie szkieleton armii. A chociaż nie, wezmę tutaj Pekką. On ma fireballa, gościu. Chociaż mój giant go powinien wykończyć. Albo i nie? Nie. To raczej zniszczę. Nie, nie zniszczę, zostanie 180 HP. Chociaż nie, dobra, wziąłem. Gitara. Pięknie. Dobra, teraz się będę bronił tutaj, żeby już nie przekombinować, bo jednak w sumie tak łatwo nie jest, jak mi się mogłoby wydawać. W sumie mamy równe szanse, bo tutaj gram na kolesi, którzy nawet mają lepsze levele kart ode mnie. Archerki na trzecim, tutaj Pekka na drugim, także... No ja mam gobliny na trzecim jedynie co. Dobra. Kurczę, z tego bronienia się zaraz wyjdą trzy gwiazdki, muszę wam powiedzieć. A no, kurczę, kurczę. Potrzebuję fireballa jeszcze. Dobra, jest i on. <clears throat> Good game. Ładnie, pięknie. Dobra, easy win. Jest spoko. A challenge w ogóle są od 8 levela. Kurczę, to trochę trzeba będzie poczekać. Przydałaby się jeszcze jakaś jedna darmowa skrzynka. Dobra, lecimy z ostatnią giereczką. Trzeci level, oj, oj, oj. Spróbuję mu zrobić takie ostre combo właśnie na tą lewą stronę teraz tutaj. I zaczniemy sobie tutaj standardowo Giantem, skoro go tylko mamy, to tak sobie zaczniemy. Ten w ogóle pisze zamiast stawiać jednostek. Jakiś świr. O, co on spada specjalnie? Chyba tam, bo się śmieje tutaj, dobra. Raczej nam oddaje, czyli taki spoko koniec będzie. A, żeby Pekka tego nie przetankowała, nie, raczej to Pekka przetankuje. Nie, co on Witch teraz wystawia jakiś koleś w ogóle dziwny. Agent. No, niezły agent. 995.
O, jest średniawo. Ten smok po prostu denerwuje mnie w każdej walce, jakiej tylko gram przeciwko niemu. Bo przydałoby się właśnie jakieś, nie wiem, co by się w sumie na smoka przydało. Też coś takiego, co atakuje jednostki latające. Chociażby ta muszkieterka w sumie, myślę, żeby była dobra i chyba sobie ją weźmiemy. Skoro ją tylko mamy. No nie, no gościu. Kurczę, jedna przeżyła. No słabo, słabo, słabo. Time left, minutka. Uff, znowu ten smok. Okej, dam tego Gianta, chociaż kurczę, no. No i ten smok po prostu wykończył nam wszystko po kolei i teraz umarł. No i kolejny, no nie wierzę, gościu. Co to jest w ogóle? Ale zaraz, jak my zrobimy tak i tak. Coś w ten desen jakby spróbować. No dobry fireball nam wszedł jedynie co. Ale i tak tutaj nic poza remisem innego nie zrobimy. Dobra, kulkę rzucimy ogniową, ognistą i 15 sekund to już się raczej przetrzyma. Dobra, Giancik, archerki i tyle.
Dobra, to już się będę z wami żegnał. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach i na razie.